Witajcie w nowym filmiku. Dzisiaj się na Ani konto, na Aniki osiem dziewięć dziewięć osiem logujemy, ponieważ pokażemy Wam, jak można się stać Pixie Star albo kimś innym. Yy, Ania tutaj jest za kogoś <laughs> przebrana, za Hello Kitty.
Um, ta, co mi stakowała.
Więc teraz weźmiemy sobie Pixie Star.
Zrobiłam sobie z niej bekę.
Ta, pra, pra, pa, pa, pra, pra.
O, to jest, ale dobra, nieważne.
Pa, pra, pa, pa, pra, pa, pa. Dobra, więc wchodzimy teraz tutaj.
Robimy, robimy looka naszej ukochanej Pixie, Pixie Srixie.
Pixie Stars.
Boże, jaka ona jest przepiękna. Tyrydym. Ja, Pixie jest fabulous. Bądź fabulous, tak jak ja i Pixie. Dobrze.
Dobra, więc
O Boże, jak się Pixie Srixie wolno ładuje. Jak mnie nazwałaś Parucho? Pixie Srixie. Włosy?
włosy to już tak wiesz.
Ale się nie da, więc kliknij na włosy.
No, bo ona ma tu wszystkie te... Tak po prostu się ubierzemy. A, bo to trzeba tak, no właśnie.
No właśnie, i co? I teraz okej, też już. Boże, ta muzyczka mnie już przeraża trochę.
Nie, nie.
A jak się patrzysz na nią i ta muzyczka?
Dobra, i teraz Pixie, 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 Pixie.
Srik, Pixie, Srixie.
Jaka ładna jesteś. Schowaj. Jaka ładna jesteś.
No dziękuję, żeby wyglądać jak haker. Haker to...
Dobra, i teraz robimy look dla mnie.
Teraz robimy looka dla Julaski. Jakikolwiek.
Dobra, znajdź przyjaciół. A może to będzie tutaj?
Ja mam ci z najlepszych.
No właśnie, no to gdzieś tu powinno być. Dobra, nie ma. To szukamy.
Kliknij na mnie po prostu.
Mm. Dobra. Dobra, więc teraz będziemy... Wchodzimy w jej, w jej, czyli mój. Dobra, jesteśmy. Ale mam lagi.
Asia.
Ona to sama zrobiła?
Jasne.
Zobaczcie, ja mam dwie Pixie w przyjacielach najlepszych.
Mnie i... I, i, i...
Dobra, i teraz jakikolwiek po prostu zrobimy dla mnie luczek. Domin.
Kolega Dominiczki.
Jaki kolega Dominiczki.
Nie wiem, gdzie się siedzi. Dobra, byle jak. Kliknij cokolwiek, na przykład to.
Wiem, tylko poczekaj. Nie, bo ja muszę tutaj, musi się wyświetlić. Dobra, więc naciśniemy po prostu sobie na to.
Głośniej, bo nie wiadomo, co się słychać. <laughs>
I okej.
Dobra.
Wpisujemy.
Yy...
Pixie. Si jak zawsze.
Strixie, żeby się wyróżniało, bo to musi się wyróżniać.
Pixie, dobra jest.
Dobra, trudno. Wchodź na swoje konto teraz. I się muzyczka skończyła.
Ale zaraz będzie nowa. To dobra, więc
Wiem. <laughs> Dobra, loguj się.
dobra. Ale nie chcę się... O. Dobra, i teraz ja sobie zabiorę Fame, bo pewnie mi się Fame pokazał.
O.
Bo Ania mi zrobiła look.
No widzicie, widzieli sami. Widzieli sami.
I teraz jest ta najważniejsza akcja.
Tak.
Ten najważniejszy moment.
Klikasz. Klikasz na mnie.
Czekaj, bo ja... Albo jednak nie. Najpierw odbiorę sobie. Dobra, teraz jest ważne. Klikam. Klikam.
Na mnie.
Na mnie.
A nie. Na Nikę.
No tak, ale najpierw na siebie.
Nie.
Tak, żeby na ciebie potem klikać. Będzie szybko. Faktycznie.
To kiedy ja ci wcześniej mówiłam, to co?
Która to ty?
Któraś na pewno tak. To co bardziej przypomina Pixie. <laughs>
Dobra, więc w takim razie chodzimy na luki, czyli najpierw to.
Ja to najpierw jak już takie coś pokazuję. Jak było na widoczku, to było takie coś. Derere.
Dobra, ale...
A nie no, trzeba było sobie więcej tego Pepsi nalać.
Ale się zbykałam.
Dobra, kliknij przez Anika osiem dziewięć dla info.
No kurde, już się nie udało. Dobra, to nacisnę byle co. Nawet, nawet... Aha. Ingrid Pixie Star.
Dobra, stop.
I kliknij się to.
Przez Anikę dla...
I teraz najważniejszy moment.
Teraz niech Ania to zrobi. Mów, co robisz? Poczekaj, ja przecież... Dobra, mów, co robisz.
Tutaj widzicie, jest look Pixie. Pixie. Klikam tak długo, aż przy stroju Pixie się pojawi, ubierz.
A to przypadkiem się nie na ten adrenalin klika?
Nie. Jak to na to? Leży.
Niestety laguje się.
Mi się to nie lagowało.
O!
Ale jest kup.
Trzeba jeszcze poklikać.
Czekaj. Się. Załaduj. Załaduj się, bo cię zniszczę.
O! Przestało być kup.
A! Do tego trzeba cierpliwości. Jak nie jesteś cierpliwa, to, to, za, to zawołaj swoją cierpliwą koleżankę, żeby ci to zrobiła i się...
Ubierz.
Jeśli nie jesteś cierpliwy...
Że chyba nacisnęłaś kup.
Wiem, chyba. Jeśli... Myśl się. Jeśli nie jesteś cierpliwa, yy, poproś swoją koleżankę o to zrobić. Jeśli nie masz koleżanki, na przykład.
Ja się zastanawiam, jak można zrobić się tak. Pokaż myszką. Tak.
Normalnie. Na przykład tak.
Jak? Dobra, nie. Nam się...
Nie.
Wiadomo, ja mam lagi, więc nam to nie wyjdzie.
I tak się ciągle klika, aż się na Pixie yy, stroju pojawi i ubierz. Tak się udało.
No.
A później trzeba to zapisać.
Więc jak zwykle to jest po prostu już nasz po prostu nasz zwyczaj, że robimy luka na koniec, więc mamy jeszcze dwie minuty, więc robimy luka.
Kiedy się...
Jej seterek!
Look stworzony, lol, znowu. Look stworzony, więc to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnych odcinkach. W następnym odcinku nie będzie pewnie coś z M S P. Pokażę wam coś fajnego, więc to, to pa!
Pa!